Miałeś plan, próbowałeś, ale nic z tego nie wyszło. Nie wyglądasz na kogoś, kto byłby w stanie odnaleźć Hellmana.
Słuchajcie, drodzy mili, właśnie tutaj rozgrywa się kluczowa kwestia. Niektórzy uważają to za bug. Ja myślę, że to może być taki feature, utrudnienie. Pójdziemy porozmawiać z Johnem, zaraz wam wszystko wyjaśnię.
Co jest? Nie, nie, nie.
Ja pierdolę, czego ty ode mnie chcesz?
To wszystko idzie zbyt wolno. Umrzesz, zanim dowiesz się, jak usunąć biochip.
Przecież sam chciałeś mnie zabić.
Już raz ci powiedziałem, że zmieniłem zdanie. Teraz chcę, żebyś żył.
I słuchajcie, wydaje mi się, że to tutaj, jak dobrze czytałem, zależy od tej kwestii, czy relik zostanie to uszkodzenie z tymi niebieskimi jakimiś chmurkami na stałe. Jeżeli wybierzemy tą kwestię, to zostanie nam to na stałe. Nie będzie można zlikwidować tego uszkodzenia reliku. Wiele twierdzi osób, że to jest błąd, jednak ja nie wiem, bo po 3 latach wypadałoby to poprawić, gdyby to był błąd. Może jest, może to jest trudne jakieś w poprawieniu, nie wiem.
Zapytam jeszcze raz. Czego ode mnie chcesz?
Skoro wylosowałem kartę wyjścia z więzienia, głupio byłoby z niej nie skorzystać. Mam niedokończone od 50 lat porachunki z Arasaką i chcę je wreszcie załatwić. Potrzebuję cię do tego.
Ale dlaczego? Chodzi o dawne ideały? O osobistą urazę?
Nie musisz tego wiedzieć. Będziesz tylko moim kierowcą. Posłuchaj, wiem, kto może ci pomóc i gdzie można uratować ci życie. Ty pozbędziesz się chipu, a ja przy okazji rozwalę Arasakę. Musimy tylko zdobyć Soul Killera i dotrzeć do Mikoshi.
Dobra, co to jest Mikoshi?
Zacznijmy od tego, że kiedy jesteś podłączony do sieci, Arasaka może wypalić cię za pomocą sztucznej inteligencji o nazwie Soul Killer. Nadążasz?
No, pewnie tak stałeś się konstruktem.
Właśnie! A miejsce, które stoi za całym procesem i gdzie przechowują engramy, nazywa się Mikoshi.
Nie rozumiem, co moja sytuacja ma wspólnego z Mikoshi.
Nie jesteś zbyt bystry, prawda? 50 lat temu Mikoshi było jedynym miejscem na świecie, gdzie przeprowadzano operację na umyśle człowieka. Dzisiaj też pewnie jest jedynym. Wszystkie drogi zawsze nas tam zaprowadzą i wtedy ty załatwisz swoją sprawę, a ja swoją.
Dobra. A jak chcesz rozwalić Arasakę? Masz gdzieś w zanadrzu drugą bombę?
Bomba ma na imię Alt Cunningham.
Nic mi to nie mówi.
Na razie. Kiedy ją znajdziemy, wszystko stanie się jasne. A póki co nie trać czasu. Trzeba znaleźć drogę do Mikoshi.
Jeszcze tutaj mamy porozmawiać z Johnem. Ja nie wiem, czy żeby zniwelować to uszkodzenie. Okej, zniknął Johnny. Jig Jig Street, tak? Nieznane przyjemności. Nadal widzimy tą poświtę tego reliku. Mam nadzieję, że ja tutaj wszystko już zrobiłem. O, znikło. Fantastycznie, że znikł nam ten relik. Z waszej perspektywy wy będziecie oglądać to na całym odcinku. Widzieliście w ogóle tą scenę dwa odcinki wcześniej. Z tego względu, że następny odcinek wam też chcę pokazać, bo tam naprawdę niezłe jaja się odwaliły. Znalazłem dwa błędy. Nie wiem jeden w zasadzie, czy to błąd. Może odpowiedzcie mi w komentarzach, że to nie błąd. Ale tutaj zdecydowanie, zdecydowanie poszło coś nie tak. My sobie powtórzymy następne odcinki.